Jakiś czas temu wpadło mi w ręce takie cudo. Na początku za bardzo nie wiedziałem, co z tym zrobić. Potem okazało się, że to jest LSD z Witarki. Dyferencjały o zwiększonym tarciu wewnętrznym oferowane były głównie na zamówienie w Witarach oraz amerykańskich Sidekickach. Witary z Włoch często miały z tyłu LSD. Gdzieś nawet wyczytałem, że były LSD na przednią oś, przygotowane do mniejszego talerza. Akurat ten egzemplarz ma mocowany talerz na 10 śrub, więc standardowy talerz 4625 na 12 śrub nie podejdzie. Dodatkowo przełożenia 4625 z mocowaniem na 10 śrub miały wzmocnione ataki. Tak, zdecydowanie twardsza stal, tak żeby wytrzymało to dużo większe obciążenie. Zajrzymy do środka, pokażę Wam, co jest w środku, jak wyglądają tarcze sprzęgłowe, ile ich jest, rampy i wszystko, co mogłoby Was zainteresować. Ten egzemplarz podchodzi od firmy Calmini i jest to dyferencjał dwukierunkowy o ostrych kątach rampowych, pozwalających na spięcie tarcz sprzęgłowych przy niewielkiej sile w obydwu kierunkach, zarówno do przodu, jak i do tyłu. Za przeniesienie momentu na obydwa koła odpowiada zestaw tarcz. Po 3 pary na stronę, dwie pary proste, jedna lekko wygięta, sprężynująca. Pierwszy zestaw sprężynujący jest gładki, zarówno wewnętrzny, jak i zewnętrzny pierścień. One odpowiadają głównie za docisk. Drugi zestaw ponacinany względem siebie pod kątem 90 stopni, po to, żeby doprowadzić dobrze olej specjalny do LSD. I trzeci zestaw. Tak wygląda cały mechanizm. Jak widać, trzpienie rozpychające rampy są dosyć solidne, duże i praktycznie tu nie ma żadnego luzu, więc zapinanie następuje natychmiast po podaniu mocy na kosz. Nie wiem tylko, czy jest to 100% blokada, bo nigdy nie miałem z nimi doświadczenia, jeszcze nie jeździło mnie w samochodzie, więc dokładnie nie wiem, jak działa. Jeśli ktoś z Was miał do czynienia z blokadą Calmini i na przykład wie, czy zapina się w 100%, czy jest to, nie wiem, 60 albo 30, to piszcie w komentarzach, chętnie bym się dowiedział.
Zanim to upakuję u siebie, bo też to będzie zależało od tego, jaki ustawię napięcie wstępne, tak? Ponieważ roszada tarczami sprzęgłowymi pozwala zmniejszyć lub zwiększyć wewnętrzne spięcie jeszcze przed zapięciem się blokady. Także jeśli chodzi o samą blokadę, to tyle. <clears throat> Kosz solidnie wykonany, gruba stal, zdecydowanie grubsza niż kosze witarowe do otwartego dyferencjału. Także jak znajdę chwilę czasu, to zapakuję to do mostu i zobaczymy, jakie będą efekty.